Dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Uch, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Trzeba iść przy tym wierszu, zobaczycie. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie z żelaza stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. <laughs> A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym z małpami, a w piątym stoi sześć fortepianów, a w szóstym armata. O, jaka wielka! Jest jej tabelka. Armata, jaka wielka. Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40. Lecz choćby przyszło 1000 atletów, lecz choćby zjadło 1000 kotletów. I każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Przez po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las.
Lokomotywy.
I spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. No tak tu turkoce i puka i stuka. No tak tu, to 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 tak tu. Gładko tak lekko toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. I ciężka maszyna z niej nadyszana, lecz fraszka igraszka, zabawka blaszana. A skądże, jakże to, czemu tak da? A co to tak to, a co to, to, co to, to, co to, to, kto to tak pa? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. No para gorąca prawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków i gnają i pchają i pociąg się toczy. No para ten tłoki wciąż tłoczy i tłoczy i koła turkocą i puka i stuka. No tak to, to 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 tak to. Julian Tuwim, Lokomotywa.
Tak. Brawo. Brawo.